Szanowni i mili widzowie, jeżeli podróżujemy metrem w Paryżu, a chcemy się przesiąść, to musimy zobaczyć na rozpisce nad drzwiami metra, na której stacji mamy wysiąść, żebyśmy mogli wsiąść do odpowiedniej linii metra. W naszym przypadku w dniu dzisiejszym jest to oto ta stacja. Bercy, przesiadamy się na niej na linię metra numer 14. Przypominamy oczywiście, że należy się trzymać, proszę Państwa, bezpiecznie do zatrzymania pociągu na stacji. Kiedy drzwi się otworzą, wtedy bezpiecznie wysiadamy. Jak Państwo widzą, jesteśmy na właściwej stacji. Zaraz pociąg odjedzie, ja Państwu to jeszcze pokażę i będziemy się kierowali
Mamy strzałkę na metro 14.
na kolejną linię metra. Proszę jeszcze zaobserwować, jak odjeżdża ten pociąg metra. Teraz, szanowni i mili widzowie, musimy znaleźć informację, którędy kierować się do linii metra numer 14. Tutaj mamy oto tablicę. Proszę zobaczyć, należy skręcić w lewo. Tutaj sobie pokonamy kilka schodów i po oznakowaniu kierujemy się do właściwego peronu. Proszę zobaczyć, jak tutaj wyglądają te przejścia. To jest stacja węzłowa. Tutaj mamy oznakowanie na metro linii 14. Proszę bardzo. Są schody ruchome. Wydają dziwne dźwięki, ale poruszamy się bezpiecznie. Tutaj mamy linię 14, ale musimy rozpoznać właściwy kierunek, którym chcemy jechać. A właściwy kierunek nasz to jest ten.
Widzą Państwo, tu mamy mapkę i przyjechał pociąg metra. Być może na niego zdążymy, a być może nie. Ten pociąg, szanowni widzowie, jest bez maszynisty. Proszę zobaczyć, drzwi się teraz zamkną jedne i drugie na peronie. To znaczy, że pociąg jest bez maszynisty. Tutaj oczywiście się trzymamy i obserwujemy na naszej rozpisce, gdzie mamy wysiąść, czyli na naszej stacji docelowej. Mam nadzieję, że materiał Państwa zainteresował i serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.